W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Moi kochani, gromadzimy się w tej niezwykłej scenerii cechowni naszej kopalni Święto Chrztu Pańskiego. Usłyszymy słowa dzisiaj w Ewangelii o Chrystusie. Świadectwo to jest mój Syn, umiłowany Jego słuchajcie. Biegnijmy myślą do naszego chrztu i zobowiązań, jakie z tego płyną. Czy zawsze jesteśmy wierni temu, co przyrzekaliśmy na Chrzcie Świętym. Ale gromadzimy się w Dzień Pański, dzień po prostu szczególny, gdzie człowiek oddaje przez modlitwę cześć Bogu. Wiemy, nie trzeba tu nikomu mówić, jak trudna i skomplikowana jest sytuacja górnictwa, rodzin, także i naszej kopalni. Dlatego chcemy te wszystkie poczynania wspierać modlitwą. Dziękuję, że jest was tutaj tyle. Bóg zapłać. Nie będę wymieniał po prostu wszystkich. Witam wszystkich tutaj obecnych, którzy tu jesteście, i władze, i was wszystkich. Szczególne słowa powitania kieruję do tych, którzy wyjechali po prostu tutaj i są razem z nami.